Szanowni Państwo, kochani moi, witam w drugiej części poradnika Lua. W tym poradniku powiem, co to są zmienne i co to są funkcje, jak się ich używa. Jeśli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to polecam zobaczyć, bo tam wyjaśniam, czym różni się serwer a klient, co będzie oczywiście potrzebne w pisaniu kodu. Otworzymy sobie folder naszego serwera i przejdziemy do skryptu, który stworzyliśmy sobie w ostatnim odcinku. Ja zrobię to tym razem po stronie serwera. Obecnie to jest mało ważne, bo po obu stronach oczywiście są zmienne i funkcje, na których będę mógł wam to pokazać. A jak zapisuje się zmienną? Są to znaki od A do Z. Można użyć też podłogi, ale jest warunek. Nie można użyć cyfry jako pierwszego znaku zmiennej. Na przykład nie możemy sobie nazwać pierwsza zmienna. MTA wyrzuci nam błąd. Pierwszą zmienną, którą pokażę, będzie typ string, czyli ciąg znaków. Nazwijmy sobie zmienną zmienna string przykładowo. Spacja dla wyglądu równa się. Oczywiście można pisać bez spacji, ale dla wyglądu będziemy stawiali sobie spację. Wpiszmy sobie cokolwiek, na przykład ala makota. Ciąg znaków musi być w cudzysłowie, czyli dajemy sobie na koniec cudzysłów, dajemy na początek. I tą zmienną możemy odczytywać przez MTA w skrypcie. Kolejny typ zmiennej to numer. Number. Numer w MTA może zawierać cyfry po kropce, czyli przykładowo 555. I może też mieć pełną wartość, czyli na przykład 5. Oczywiście komputery nie lubią cyfr po przecinku, bo nie mogą sobie zapisać tego poprawnie w pamięci. I czasem może wyjść coś takiego, że z liczby 555 zrobi nam się przykładowo 5, 4, 9, 9, 9, 9 i jakieś losowe cyfry, więc najlepiej ograniczyć ich używanie. Kolejnym typem zmiennej jest boolean, czyli true false, to znaczy prawda, fałsz. Zapiszmy ją sobie i dajmy jej wartość true, czyli prawdę. Ta zmienna może mieć tylko dwa stany, albo fałsz, albo prawdę. Kolejnym typem zmiennej jest tablica, czyli w Lua table. Rozpoczyna się nawiasami z wąsami tak zwanymi.
I tak wygląda. I można ona przechowywać wiele wartości, na przykład kolejne zmienne wewnątrz. Tablica używa wewnątrz indeksów albo liczbowych, albo ciągu znaków. Stwórzmy sobie wewnątrz jakąś zmienną. Proponuję pisać nazwy indeksów w tablicy w kwadratowym nawiasie. Według mnie tak jest czytelniej. Nazwijmy ją sobie zmienna 1 i przypiszmy jej na przykład wartość 2, 2,5. Po wpisaniu wartości musimy dać przecinek. Stwórzmy sobie też kolejną zmienną, nazwaną zmienną 2, zmienna 2. Dajmy jej na przykład wartość 1. I teraz w bardzo prosty sposób możemy odwołać się do tej tablicy, czyli nazwa tablicy, otwieramy kwadratowy nawias, nazwa indeksów tablicy, czyli zmienna 1. Możemy również zmienić jej wartość poza tablicą, dodając na końcu równa się i wpisując nową wartość, załóżmy 3. I w przypadku definiowania zmiennej nie wpisujemy przecinka na końcu. Kolejnym typem zmiennej jest element, czyli przykładowo gracz, samochód, obiekt, ale wymaga to użycia funkcji, których jeszcze nie pokazałem. Zapiszmy sobie teraz kod i wejdźmy do gry. Odpalmy sobie również serwer i połączmy się z nim. Teraz, aby zalogować się na admina, albo używamy czatu i wpisujemy login, nick, hasło, albo używamy do tego konsoli. Ja zaloguję się na swoje konto administratorskie. Domyślnie mamy dostęp do panelu admina, z którego możemy na przykład wystartować, zresetować zasób albo wyłączyć go. My będziemy jednak używać komend. Wchodzimy do konsoli lub możemy wpisywać to na czacie z ukośnikiem. I włączmy swój zasób. Start testowy zasób. Od razu, żeby wyświetlać błędy związane ze skryptem, używamy komendy debug script. Debug script ma trzy poziomy. Wejdźmy sobie na Wikipedię.
Poziom pierwszy. Poziom zerowy to zamknięcie konsoli. Poziom pierwszy to jedynie błędy. Poziom drugi to błędy i ostrzeżenia. A poziom trzeci to błędy, ostrzeżenia i informacje. Więc chcemy widzieć wszystko. Wpiszemy 3 i Enter. Tutaj w razie błędów pokaże nam się wszystko na dole. Nasz kod obecnie nic nie robi, bo jedynie ustala zmienne. Żeby wyświetlić coś na czacie, musimy użyć funkcji output chatbox. I funkcje wyglądają następująco. Tu znajduje się nazwa funkcji lub tu. Wpisujemy ją do kodu. Na górze mamy opis, co robi dana funkcja. Tu mamy informację, jakiego typu argumenty mamy wpisać i ile. W kwadratowym nawiasie są to argumenty dodatkowe, które nie musimy wpisywać. I tu domyślnie nam ustawi argument visible to, czyli gracz, który powinien to widzieć, jak tu jest niżej napisane. Root, get root element. Root jest wszystkim, czyli wyświetli to każdemu graczowi. Następnie kolor R, G, B i czy czat powinien być kolorowany za pomocą hexa, czyli przykładowo taki kolor. Możemy sobie go skopiować i wkleić do przeglądarki, żeby zobaczyć, jak wygląda. Google od razu podpowiada. W razie potrzeby zawsze możemy sobie stąd skopiować kolor lub stąd. Tutaj podajemy RGB, czyli R po przecinku G po przecinku B. Czyli załóżmy, że chcemy taki zielony jasny. Podajemy 176, 231, 185. Na Wikipedii podany jest, jaki argument musi mieć typ. Czyli pierwszy argument musi mieć typ string, czyli nasz ciąg znaków, przykładowo Ala ma kota. Następny musi być elementem, czyli na przykład graczem, a kolejnymi są kolory. Użyjmy sobie tej funkcji, aby wyświetlić na czacie naszą zmienną. Wpisujemy ją jako pierwszy argument, zmienna string. Następnie podajemy kolor. Patrzymy na Wikipedię. Musi być to int, numer. Na Wikipedii oczywiście możemy przeczytać, co to jest. Czyli w tym przypadku funkcja chce, aby podać cały numer bez przecinka.
Dobrze, weźmiemy sobie ten zielony, jasny kolor. Oczywiście pamiętając, że drugi argument musi być elementem. Czyli załóżmy, że chcemy wyświetlać to każdemu, więc wpisujemy root. To jest skrót od getRootElement. To jest funkcja, która zwraca nam roota, jednak łatwiej i szybciej jest napisać root. Dobrze, mamy drugi argument. Pierwszy jako string, tekst nasz, który chcemy wyświetlić. Drugi jako element, czyli w tym przypadku wszyscy. Trzeci argument to jest kolor R. Tak jak mówiłem, chcemy ten zielony, więc wpisujemy 176 G, czyli 231 i B 185. Załóżmy, że chcemy do tego używać również kolorów. Zmieniać kolory wewnątrz naszego stringa. Więc dajemy ostatni argument jako prawda. Na Wikipedii możemy też zobaczyć, że on chce boolean, czyli albo prawdę, albo fałsz. Dobrze, wejdziemy sobie teraz do notatnika i zapiszemy nasz kod. Zobaczymy, co po resecie nam się pokaże. Wchodzimy w konsolę i resetujemy. Restart, nazwa naszego zasobu. Testowy podłoga zasób. Restart, testowy zasób. Wyświetliła nam się wiadomość na czacie o danym kolorze. Ja tu testowałem przed nagraniem pewną rzecz, więc nie zwracajmy na to uwagi. Żeby wyczyścić debuga, jeśli chcemy usunąć wszystkie poprzednie wiadomości, możemy wpisać clear debug. Usunie nam to wszystkie poprzednie wiadomości i będziemy widzieli tylko nowe, które się pojawią. <clears throat> Więc teraz zróbmy celowo błąd, żeby pokazać, jak czytać błędy. Wpiszmy sobie przykładowo nazwę zmiennej, która nie istnieje, której nigdy wcześniej nie ustaliliśmy, czyli na przykład zmienna string 2. Zapisujemy kod i wchodzimy do MTA, resetujemy zasób. Jak widać, debug pokazał nam ostrzeżenie w folderze skrypty Dadosza, w zasobie testowy zasób, w pliku skrypt podłoga C na linijce 11. Niepoprawny argument przy output chatboxie. Chciano dostać stringa na pierwszym argumencie, a dostał nic. Nil jest niczym. Więc wchodzimy do kodu. Patrzymy, faktycznie mamy złą nazwę. I tak właśnie czyta się błędy. Debug nam powie o każdym błędzie, który jest faktycznie błędem, przez co skrypt nie może czegoś zrobić. Wróćmy do starej nazwy zmiennej.
I jako że daliśmy sobie kolory, ustalmy też drugiemu słowu jakiś kolor. Zrobimy to tu w przeglądarce. Ustalimy sobie jakiś kolor, który nas interesuje. Załóżmy taki niebieski. I to jest hex. Hexa można używać w stringach, żeby kolorować dane fragmenty kodu. Kopiujemy sobie go i sobie go wklejamy. I od tego momentu, od kiedy on się zaczyna, dalej będzie dany kod, będzie dany string pokolorowany. Możemy też sobie zrobić drugi kolor. Załóżmy, że taki różowy. Kopiujemy kolor hex i wklejamy go w miejscu tym. Czyli w tym miejscu to będzie kolor niebieski ciemny, a od tego miejsca dalej będzie kolor taki różowy. Zapiszemy sobie kod i sprawdzimy. Resetujemy zasób. Jak widać, jest kolor. To jest ten domyślny kolor, bo tu wcześniej nie ustaliliśmy żadnego koloru wcześniej. Następnie jest nasz niebieski, a później różowy. Teraz załóżmy, że chcemy sobie stworzyć nową zmienną, która będzie wynikiem otrzymanym przez na przykład dodawanie. Więc wpisujemy sobie wynik przykładowo. Tak nazwiemy swoją zmienną. W skrypcie możemy używać znaku plus, czyli dodawanie, minus, znak większości, znak mniejszości, większy lub równy, mniejszy lub równy, mnożenie, dzielenie, wynik z dzielenia i porównanie, czy dwie wartości są takie same. W przypadku znaku większości, mniejszości, większy równy, mniejszy równy i dwóch równa się, czyli porównania, wynik zwróci nam, czy to jest prawda, czy fałsz. Nie zwróci nam liczby. Więc wpisujemy sobie przykładowo 3 dodać 5. Żeby wyświetlić ten wynik, musimy skopiować sobie nazwę zmiennej i wkleić do output chatboxa, żeby wyświetliło nam w chatboxie. Zapisujemy kod i resetujemy. Na linijce 12 jest błąd, oczywiście. Wrzuciłem tu jakieś dodawanie, odejmowanie i skrypt nam od razu mówi. Na linijce 12 niespodziewany symbol obok znaku większości. Czyli wiemy, że od linijki 12 coś jest niepoprawnie. Więc usuniemy sobie całość I zapiszemy. Resetujemy kod ponownie. Jak widać, wynik to 8. Czyli nasze dodawanie działa. Oczywiście do wykorzystania tego możemy też sobie użyć zmiennej. Przykładowo chcemy do zmiennej dodać daną wartość. Zamiast 3 wpiszemy sobie zmienna number, czyli nazwę naszej zmiennej. Będzie to znaczyło to samo co 5.55 plus 5. Zapiszemy sobie, zresetujemy. A jak widać, wynik jest poprawny, jest to 10,55. Załóżmy teraz, że chcemy wykonać działanie na danych z tablicy. Kod oczywiście leci od góry do dołu. Najpierw definiuje się zmienna string, później number, boolean, table. Następnie wykonuje się działanie, a później zmieniamy wartość zmiennej w tablicy o indeksie zmienna 2. Więc najpierw wykona się działanie. Skopiujemy sobie nazwę zmiennej. Wpiszemy nazwę indeksu. I wpiszemy również sobie nazwę drugiego indeksu. Zmienna 2. I wykona nam to działanie 2.5 plus 1. Zapiszmy i zobaczmy. I oczywiście wynik jest poprawny. Wszystkie zmienne, które na początku nie mają słowa local, są zmiennymi globalnymi. Czyli wchodząc w skrypt po tej samej stronie, mamy tutaj skrypt po stronie serwera i otworzymy sobie drugi skrypt w całkiem innym pliku. Jeśli nie ma słowa local, czyli nie jest zmienną lokalną, to możemy go wywołać także z drugiego skryptu. Czyli skopiujmy sobie naszego output chatboxa i zapiszmy, a stąd usuńmy. Mimo że nie ma tutaj output chatboxa, a jest w innym pliku, który wykonuje się w mecie później. Najpierw wykonuje się skrypt S, później wykonuje się drugi skrypt S, to wyświetli nam wiadomość na czacie. Jak widać, jest to prawda. Cofnijmy sobie. Wyniki funkcji możemy sobie przypisać też do zmiennej. Tu po lewej stronie, jak widać, output chatbox zwraca bool, czyli prawdę, fałsz. Możemy sobie sprawdzić, co to znaczy.
Co to jest? Zjeżdżając niżej i tu mamy returns, czyli co zwraca. Zwraca true, czyli prawdę, jeśli wiadomość została poprawnie wyświetlona. Zwraca false, jeśli argumenty są niepoprawne. Więc jeśli chcemy na przykład sprawdzić, czy nasz output chatbox się wyświetlił, możemy dodać do tego zmienną, przypisać go do zmiennej. Zmienna output przykładowo równa się output chatbox. Jeśli nie chcemy wyświetlić w żaden sposób tej, jeśli tylko przypiszemy sobie to do zmiennej, to oczywiście nam się nic nie wyświetli na czacie. Możemy sobie zapisać, wejść do gry, zresetować. Wygląda dokładnie to samo. Ale teraz w zmiennej o nazwie zmienna output mamy zapisane, czy wiadomość wysłała się poprawnie, czy nie. Więc wyświetlmy ją sobie później. Zmienna output. Od razu mówię, że to się nie wyświetli, bo wartości prawda i fałsz nie można wyświetlić normalnie na czacie i trzeba je przekonwertować do stringa. Wejdźmy sobie do gry i zresetujmy. Jak widać, chciał string, czyli od razu na Wikipedii widzimy, chce string, a dostał wartość prawda fałsz. Więc żeby przekonwertować coś do stringa, używamy funkcji toString. Zapisujemy sobie i wchodzimy do gry, resetujemy. Jak widać, jest true, czyli wiadomość poprawnie nam się wyświetliła.